Portal WRC.pl.
Witam, moi drodzy, was z całego, całego serca na kolejnym już wągrowieckim festynie cysterskim. Czy ktoś wie, który jest numer tego festynu? 17, zgadza się. Za rok będziemy już pełnoletni pewnie.
Gospodarzem festynu cysterskiego był w tym roku ksiądz kanonik Piotr Kalinowski. Z powodu prac remontowych na terenie wokół klasztoru festyn został przeniesiony na parking przy kościele farnym. Uroczystego otwarcia dokonał burmistrz Stanisław Wilczyński, który przekazał symboliczny klucz do bram miasta cystersowi.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo, że możemy się spotkać dzisiaj w takim uroczystym momencie, jako że Festyn Cysterski rozpoczyna cykl imprez i wydarzeń związanych z naszymi wspólnymi imionami, imieniem miasta Wągrowca. Jak Państwo wiecie, że naszym patronem jest święty Jakub Apostoł. To wypada 25 lipca. Stąd też w tym okresie przygotowaliśmy dla mieszkańców, naszych gości szereg ciekawych wydarzeń, spotkań i imprez sportowych. Dzisiaj troszkę inaczej jak co roku, bo zawsze spotkaliśmy się na festynie przy klasztorze. Dziś też jesteśmy przy naszej prastarej farze, ale ma to jakieś swoje powiązania. Ksiądz proboszcz Kalinowski jest proboszczem parafii świętego Jakuba Apostoła, a zatem jest to też i nasz patron, stąd też jak gdyby wspominamy ten moment, kiedy to nasza parafia tutaj imię pozyskała. Później, jak tu już wspomniano, przez kilkaset lat cystersi rozwijali, żyli w tym mieście, budowali to miasto. Stąd też mamy dzisiaj przedstawiciela opata naszego, oczywiście symbolicznego, ale też mamy i gościa szczególnego, jakiś tu jest nasz zakonnik, ojciec przeor, który, jak wiecie, od września goszczał w Wągrowcu jako zakon, który będzie kontynuował i prowadzi tę parafię poklasztorną. Także wiążą się te nitki historii z tym miejscem, gdzie dzisiaj świętujemy. Ja w związku z tym chciałem bardzo serdecznie Państwu życzyć miłej i świetnej zabawy przez cały okres świętowania. Będziemy gościć w Wągrowcu dużo delegacji, turystów, stąd też prośba do Państwa, aby włączyć i zaprosić do tego udziału Program Państwo znacie, bo jest dosyć bogaty i nie będę go dziś wymieniał, natomiast dzisiaj życzę Państwu miłego, ciepłego spotkania. Cieszę się, że jest dużo dzieci, które mogą poznać historię, bo są stoiska bogato tu wyposażone, które naszym najmłodszym przedstawiają, jak kiedyś, co tu się w tym Wągrowcu działo, co robiono, jakie były tradycje. Także przekażę w takim razie klucze symboliczne naszego miasta na ręce ojca opata, wierząc, że pokieruje tu miastem przez te kilkadziesiąt godzin w sposób godny. Państwo mu w tym pomożecie, jako że my tutaj z kolegą burmistrzem Kamińskim za chwilę udamy się na kilkudziesięciogodzinny urlop, a miastem będzie rządził nasz opat. Przekażę wobec tego symboliczne klucze do ratusza. Bardzo proszę. Ojcze opacie, przekazuję te klucze do grodu Jakuba Wujka, miasta zakon cysterskiego, z nadzieją, że będzie ono w tym czasie godnie reprezentowane, a mieszkańcy będą się pięknie bawić, świętować Dzień Wągrowca. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, co prawda już nie mamy bram do miasta, żeby móc je otwierać tym wspaniałym kluczem. Jeszcze raz go pokażę może Państwu, tak? Proszę uprzejmie. O. Ale myślę, że tak symbolicznie jest to klucz do wszystkich Waszych serc. Tych, którzy i mieszkańców naszych, i gości, którzy w okresie lata się do naszego pięknego miasta zjeżdżają z kraju i zagranicy. Niech ten klucz otworzy wszystkie serca.
Na scenie zaprezentowała się swarzędzka orkiestra flażoletowa, która wykonała utwory pochodzące z XIII wieku. Nie zabrakło też rękodzielników prezentujących swoje wyroby. Dużą atrakcją cieszyło się stoisko historyka sztuki Tadeusza Grajpela, gdzie można było poznać różne metody druku, jakich używano w przeszłości. Najmłodsi mogli postrzelać z łuku lub własnoręcznie wytworzyć mąkę, mieląc ziarna specjalnym kołem. W trakcie całego festynu serwowano grochówkę żołnierską, kluski z kapustą oraz chleb ze smalcem.
Jak zapowiadają organizatorzy, kolejny festyn odbędzie się już w starym miejscu, czyli na dziedzińcu klasztoru Ojców Paulinów. W tym roku parking przy farze to miejsce zastępcze na czas prac remontowych na terenie klasztoru.
Portal WRC.pl.